Witam wszystkich na moim kanale, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy sobotę 3 lipca. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota 3 lipca. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Sobota 3 lipca. Standardowo zaczynamy od osób spod znaku barana. U baranów tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym będziecie od czegoś odchodzić, coś za sobą zostawiać. To mogą być takie sytuacje, że po prostu będziecie na przykład chcieli z czegoś zrezygnować. Być może zostawicie za sobą coś, co Wam do tej pory nie służyło. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta informuje o jakiejś wygranej, o poczuciu wygrania. Karta może mówić dosłownie o tym, że wygracie w jakiejś grze, jakiejś konkurencji. Tutaj karta mówi o ogólnym, dobrym samopoczuciu. Dziś poczujecie się, że tak powiem, spełnieni. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj karta informuje, że będziecie w dniu dzisiejszym, że tak powiem, bardziej myśleć o przyszłości, o czymś, co może chcecie już zacząć, może widzicie się w zupełnie innym miejscu, może będziecie chcieli właśnie wykonać jakieś pewne pierwsze kroki, podążając za czymś, co już od dawna macie, że tak powiem, w chęci realizacji. Tutaj też karta może mówić o tym, że będziecie w dniu dzisiejszym planować właśnie jakiś wyjazd, jakąś podróż. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać jakaś kobieta z rodziny. Tutaj też karta może informować, że w dniu dzisiejszym dowiecie się o narodzinach jakiegoś dziecka. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które właśnie starają się o dziecko. Jest to dobry dzień dla osób, które myślą tak bardziej poważnie, jeżeli chodzi o wstępowanie na przykład w związek małżeński. I jest to dobry dzień na to, żeby inwestować w swoją przyszłość. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać w Waszym życiu kobieta bliska Waszemu sercu. To może być ktoś z rodziny, bądź też jakaś bliska przyjaciółka. Karta również mówi o tym, żeby dziś bardziej właśnie kierować się uczuciami, kierować się sercem. Jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to tutaj karta może informować o tym, że dziś masz szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym przyjdzie Wam być może stoczyć, że tak powiem, walkę z jakimiś nieprzewidzianymi sytuacjami. Możecie odnieść wrażenie, że non-stop coś Wam wyskakuje, że trzeba jeszcze z czymś powalczyć. Być może będzie taka sytuacja, że tutaj w dniu dzisiejszym będziesz bardziej chciał się wykazać, jeżeli chodzi o kwestię swojej kondycji fizycznej. Tutaj karta może informować o właśnie różnego rodzaju sportach, o jakichś takich sportach zręcznościowych. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta mówi o jakichś opóźnieniach, o cierpliwości, o tym, że na coś przyjdzie Ci troszeczkę dłużej poczekać. Tak więc jeżeli w dniu dzisiejszym zamierzasz rozpocząć coś i liczysz na taką szybką gratyfikację, no to tutaj niestety karty właśnie przed tym przestrzegają. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta pokazuje ogólnie bardzo sympatyczny, miły dzień. Ma szansę spełnić swoje założenia dnia dzisiejszego. Jest to karta, która też może informować o tym, że w dniu dzisiejszym ma szansę poznać jakąś osobę, spotkać jakąś osobę, która, że tak powiem, może podnieść cię na duchu, będzie taką bardzo pozytywną, optymistyczną osobą w Twoim życiu. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym, żebyście zbyt, że tak powiem, zbyt dużo nie inwestowali, nie przepłacali. I tutaj karta też może informować o tym, że pewne kwestie mogą być dla Was poniekąd nieosiągalne. Ktoś może Wam się wydawać nie do zdobycia, ponad Wasze możliwości. Tutaj też karta może informować o tym, że Wy w dniu dzisiejszym będziecie, że tak powiem, udawali kogoś, kim poniekąd też nie jesteście. Będziecie się zachowywać tak, jakbyście byli level wyżej od innych. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta informuje o jakichś skrywanych uczuciach, o jakichś skrywanych relacjach. Może być taka sytuacja, że na przykład Tobie ktoś w dniu dzisiejszym zaproponuje taki układ, być może taki związek, bądź też to Ty właśnie w dniu dzisiejszym dowiesz się o takim związku. Tutaj karta też może informować, że w dniu dzisiejszym możesz mieć kontakt na przykład z taką osobą, która coś skrycie do Ciebie czuje. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karta informuje o jakichś plotkach, o jakichś takich niesprawdzonych informacjach. Może się zdarzyć właśnie, że to Ty w dniu dzisiejszym usłyszysz coś, jakąś informację, która nie do końca może być prawdą, bądź też to Ty w dniu dzisiejszym będziesz powielał jakieś niesprawdzone informacje. Tak więc w dniu dzisiejszym uważajcie na to, co mówicie, co słyszycie i co przekazujecie innym.
I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym nie wytrwacie w swoich założeniach. Może zechcecie się z czymś lub z kimś pożegnać, może sobie odpuścicie pewne kwestie. Tak więc w dniu dzisiejszym lepiej nie rozpoczynać czegoś zupełnie nowego, z tego względu, że no po prostu nie wytrwacie w swoich założeniach, odechce Wam się prędzej czy później. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Życzę wszystkim udanego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!